Dzień dobry, Anna Kruszyńska. Witam Państwa bardzo serdecznie w Kulturalnym Piątku Studia P A P. A dziś Państwa i moim gościem jest Boris Kudlička, nowy dyrektor Teatru Wielkiego Opery Narodowej w Warszawie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest Pan cenionym scenografem. Święci Pan sukcesy zarówno za granicą, jak i w Polsce. Prowadzi też Pan, czy współprowadzi biuro architektoniczne. Dlaczego teraz zdecydował się Pan na bycie dyrektorem tak wielkiej instytucji jak Teatr Wielki Opera Narodowa w Warszawie?
No to jest na dłuższą historię, ale ja spróbuję to się streścić jakby w tym wszystkim. Jakby moja ścieżka zawodowa mniej więcej trwa trzydzieści lat. Ja od trzydziestu lat jestem związany także z Teatrem Wielkim, Operą Narodową na różnych stanowiskach, różnych miejscach, więc znam instytucję dosyć dobrze, jej funkcjonowanie, jej strukturę. Ale moje losy się potoczyły tak, że, że, ten, że Teatr Wielki dał mi pewną szansę. Stworzyliśmy kilka spektakli, które stały się pretekstem do tego, żeby nas zapraszać do świata, szczególnie z Mariuszem Trelińskim, z którym z, z, zrealizowaliśmy za ostatnie dwadzieścia parę lat sporo różnych realizacji. Ich sukces był oczywiście naszym sukcesem i to nas poprowadziło dalej do świata, <clears throat> gdzie zdobyłem mnóstwo różnych doświadczeń w instytucjach zagranicznych o podobnym profilu. Czy to już jest artystyczna wizja, czy to jest logistyka, czy to, czy to jest administracja. Mnie zawsze interesowało sposób funkcjonowania instytucji. Równocześnie rozpocząłem swoją zawodową ścieżkę jako architekt, który współtworzy biuro dzisiaj, które realizuje obiekty hospitality, rezydencjonalne, różnego rodzaju um, obiekty, projekty, które realizujemy w strukturze firmy. Prowadzenie firmy równocześnie nauczyło mnie um, wielu nowych e, zdolności czy, czy, czy umiejętności prowadzenia zespołu, prowadzenia projektów, prowadzenia budżetów i wydaje mi się, że to wszystko się składa na dosyć dobre określenie architekt. Bo architekt w swojej podstawie to jest architekton, czyli główny budowniczy nie tylko miejsca, ale także treści programu.
Czy zatem zamarzyło się już teraz Panu wyreżyserowanie całego teatru?
Ja myślę, że to jest, można piękną metaforą tak powiedzieć, ale jakby świadomie podjąłem decyzję i wyzwanie uczestniczenia w tej instytucji na poziomie managementu, na poziomie poprowadzenia instytucji, na poziomach artystycznych, administracyjnych i technicznych. To są wszystkie poziomy, które e, składają się na sukces e, instytucji, pięknej instytucji, jaką jest Teatr Wielki i dwóch pięknych zespołów, jakim jest Opera i Balet Teatru Wielkiego.
Mhm.
A czy jakby mm, są jakieś instytucje, myślę głównie zagraniczne, do których wzorców w sposobie zarządzania chce się pan odwołać?
No, myślę, że to jest marzenie nas wszystkich, którzy lubią teatr, lubią operę, mieć Staatsoper Wiedeńską u nas, mieć Metropolitan Operę, Royal Ballet and Opera. To są wielkie instytucje o wielkiej tradycji, renomé, które dzisiaj tworzą ten top światowej opery. Teatr Wielki nie jest tak daleko od tego, od tej czołówki. Mamy kilka obszarów, które musimy podkreślić czy rozbudować. Jednym z nich jest temat strony muzycznej, która będzie, do której się szczególnie będę przyglądał i rozbudowywał także w strukturze. Także te mety są. My wolnymi krokami czy stopniami będziemy zmierzać do tego, żeby być w tej pierwszej lidze teatrów europejskich, teatrów światowych. Jestem przekonany, że potencjał, talent mamy, tylko my go w tej chwili musimy przearanżować i wykorzystać maksymalny potencjał instytucji, która ma niesamowite fundamenty.
Bo wspomniał pan o tej swojej drodze architektonicznej. Czy jakby powrót do opery to jest wynik pewnej tęsknoty właśnie za operą, za tą formą?
No, na pewno pewna tęsknota do emocji, tak? Dlatego, że Teatr Wielki, w ogóle opera, ona ją cechuje bardzo szeroka skala emocji, które wyzwala ten gatunek sztuki u widzów, ale także nas, ludzi, którzy tworzą ten, ten spektakl. To jest po prostu o nas, o człowieku, o społeczeństwie. I ta rozmowa e, może mi brakowała, dlatego dzisiaj z, podjąłem się wyzwania, jakim jest prowadzenie takiej instytucji, ale już nie w roli twórcy, dlatego że ja zrezygnowałem z tworzenia scenografii już parę lat temu, świadomie, poświęcając się firmie. I dzisiaj wracam jakby do Teatru Wielkiego z innym celem, z celem zbudowania bardzo mocnego zespołu, e, bardzo ciekawego profilu i z ambicjami bycia liderami w, w tym świecie opery i baletu e, światowego.
Jakie zatem, myśli pan, wyzwania będą stały przed panem w najbliższym czasie?
Naszymi głównymi wyzwaniami to jest zwiększyć frekwencję spektakli. Nie frekwencję widzów, dlatego że my mamy praktycznie to, co zbudował dyrektor Dąbrowski, Treliński za ostatnich parę lat, to jest to, że my mamy widownię. Tak? Ta widownia e, właściwie dziesiątego czerwca rozpoczęliśmy sprzedaż biletów. Pierwsze dwa dni sprzedało się prawie pięćdziesiąt procent biletów. Co jest i sukces, ale równocześnie to jest duże wyzwanie, dlatego że gramy trochę za mało.
I my musimy zwiększyć ilość e, spektakli repertuarowych, ale także ilość, e, ilość repertuaru, pozycji repertuarowych. To oznacza więcej premier. I teraz to wszystko się wiąże z kilkoma elementami, jakim jest logistyka, jakim są magazyny teatru, jakim jest wydolność i techniczny stan sceny, długofalowe planowanie, czyli długoterminowe rozmowy z artystami, śpiewakami, dyrygentami, którzy mają swoje kalendarze wypełnione, po to, żeby ten poziom artystyczny był e, najwyższy. E, więc to jest taka kompleksowa operacja, która nie, be, nie wydarzy się z dnia na dzień. Ona będzie, będzie rozłożona, jest zaplanowana na najbliższe dwa trzy lata, która nam pozwoli na to, żeby grać więcej, żeby teatr był bardziej inkluzywny, żeby był bardziej otwarty i żeby nie tworzył rodzaj pewnej twierdzy symbolicznej w centrum miasta, żeby był miejscem otwartym i żeby był miejscem dostępnym.
No właśnie, jakie zatem oczekiwania e, głównie widzów, melomanów, e, sympatyków baletu stoją e, przed e, osobą zarządzającą taką instytucją? Bo powiedział pan, że nie chce pan, aby teatr był twierdzą. Jaki zatem pana zdaniem powinien być teatr e, pokazujący i przedstawiający operę i balet w dzisiejszym świecie?
Ja myślę, że on, jego jakby repertuar i kom, taka dramaturgia e, muzyczna powinna być bardzo różnorodna. Tak? To są od klasyków i takich wystawień bardzo zachowawczych, nazwijmy to, e, aż po takie ekstremalnie nowoczesne. E, To samo się wiąże z tytułami, które, które wybieramy, czyli od muzyki dawnej aż po opery czy balety dzisiaj pisane współczesn- nami, współ, współczesnymi naszymi rówie, jakby rówieśnikami czy osobami, które dzisiaj przeżywają nasze współczesne emocje. E, I to jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest bardzo mocno rozszerzyć program edukacyjny. To jest obowiązek jednej z największych instytucji kultury dzisiaj, kształtowanie wrażliwości na muzykę, na sztukę, na plastykę, na słowo, na głos. I to są elementy, które tworzą większą otwartość i koniecznym jest też wyjście poza, poza ramy Teatru Wielkiego, czyli nie grać i nie, uczest- nie, nie budować repertuaru czy programu tylko i wyłącznie w Teatrze Wielkim, ale wychodzić też do albo instytucji, nawiązywania relacji z nimi, budowania wspólnych projektów w mieście, w Polsce, już nie mówiąc o koprodukcjach czy współpracy międzynarodowej.
A kim w dzisiejszym świecie powinien być szef takiej instytucji jak opera albo Opera Narodowa?
Słuchający, Um, prowadzący dialog i wewnętrzny z zespołami, z artystami, zewnętrzny z, ze społecznością, zewnętrzny z mecenasami, którzy mogą wspierać jakby instytucje, mogą uczestniczyć w, w budowaniu e, tożsamości kulturowej. E, I osoba, która no, widzi do przodu, tak? Czyli musi, musi to być wizjoner, który wie, jak ułożyć pięcioletni plan, dlatego że moja, mój kontrakt, czy moja, mm, moje działanie będzie dotyczyło lat dwa tysiące dwudziestego piątego do dwa tysiące trzydziestego i trzeba przewidzieć i <clears throat> ciekawy program e, muzyczny, ciekawe tematy, które chcemy poruszyć e, w tych naszych opowieściach i w dialogu między widzem i sceną. No i myślę, że to musi być osoba, która sobie poradzi z wielowątkowością jakby opery, dlatego że opera jest jednym z największych artystycznych kształtów, tak? Dotyka słowa, muzyki, tańca, sztuk plastycznych, dzisiaj filmu, architektury, więc jest to multidyscyplinarny gatunek, który trzeba dobrze poznać, żeby go umiejętnie jakby je, je, jego narzędziami i potencjałem ludzkim korzystać.
Wiem, że też pan nie chce jeszcze mówić o szczegółach. Taka specjalne wydarzenie też będzie bliżej jesieni, początku sezonu artystycznego. Ale chciałam się zapytać o taką ogólną pana wizję. Czy już pan ma z tyłu głowy to, co przez te pięć lat chciałby pan pokazać, jakie tytuły, jakich artystów zaprosić? Czy to jest jakoś stopniowo powstaje i dopiero z czasem będzie pan te szczegóły sobie ustalał?
Mój program, który z, złożyłem jako część mojej propozycji konkursowej, już zakładał pewien szkic i program e, repertuaru na najbliższych pięć lat i operowego, i baletowego. E, To jest oczywiście szkic, dlatego że w, w, przy przejmowaniu instytucji takiej jak, ta, jak opera czy balet, wiąże się to z długofalowym planowaniem, o którym wspomniałem. Często te cykle przejmowania instytucji się zajmują półtora, dwa lata. Ja mam na to sześć miesięcy, więc ten szkic dzisiaj sobie weryfikuję, e, uzyskuję deklaracje artystów, wykonawców, z którymi będę chciał budować e, program. E, jestem, dzisiaj mi zależy głównie na zamknięciu sezonu dwa tysiące sześć siedem, który już jest dla, w operowym świecie dosyć, dosyć, to już jest zaraz. Więc <clears throat> do końca czerwca zamykam ten, ten program i będę chciał w, we wrześniu o tym opowiedzieć jakby bliżej. Ale <clears throat> dzisiejszy mój czas jest bardzo intensywny, dlatego że dzielę go na rozmowy z artystami, rozmowy z instytucjami. Potwierdzamy sobie pewne deklaracje o współpracach i to o tym wszystkim jakby będę chciał bliżej opowiedzieć na początku sezonu.
W połowie września, w związku z tym, że moja kadencja zaczyna, rozpoczyna się jakby oficjalnie od pierwszego września.
Do procedury konkursowej zgłosił też pan trochę zmienioną i mniej znaną strukturę zatrudnienia, jeśli chodzi o tą część kierownictwa. Między innymi z tego, co zrozumiałam, nie będzie takiej instytucji jak dyrektor artystyczny. Z czego wynika ta zmiana? Czy to też jest odpowiedź na dzisiejsze wyzwania stojące przed menadżerami takich instytucji?
Ja bym powiedział, że to jest bardziej powszechna formuła dzisiaj takiego intendanta, czyli opery, która i zarządza instytucją, ale też kształtuje program artystyczny. I jak sobie, jak popatrzymy na operę paryską, na operę w Wiedniu, na operę nowojorską, nie funkcjonuje tam rola dyrektora artystycznego. Tam jest bardzo mocna rola dyrektora muzycznego, który układa całą dramaturgię muzyczną, pracuje z orkiestrą, pracuje ze śpiewakami, z głosem jako pierwszym, pierwszym elementem, e, od którego rozpoczynamy myślenie o operze. I w związku z tym przejmuję, a ja tak, tak czy owak odpowiadałbym za wszystko, także za program artystyczny. I w związku z moimi kompetencjami, z moim doświadczeniem e, łączę te dwie pozycje, podbijam i wzmacniam rolę dyrektora muzycznego po to, żeby prowadzić dialog i układać e, wyważony plan dramaturgii literackiej i muzycznej.
A czy, bo wspomniał pan, że już od jakiegoś czasu zarzucił pan bycie scenografem. Czy w związku z tym, że został pan dyrektorem Opery Narodowej, zawiesi pan również swoją działalność architektoniczną?
Ja tą swoją... W architekturze jest trochę inaczej, dlatego że to są projekty długofalowe, to są kontrakty, to są zobowiązania i nie da się wyłączyć guzika, ale te, także nie da się wyłączyć marki, bo ja przez lata zbudowałem pewną markę, także ten, tą firmę prowadzą moi wspólnicy, ja jestem udziałowcem jakby w przedsięwzięciu i to pójdzie swoim jakby torem e, niezależnym od opery, którą będę prowadził właściwie codziennie na miejscu w Teatrze Wielkim.
Co zatem czeka na melomanów, fanów baletu w pierwszym sezonie artystycznym, w którym to właśnie pan będzie szefował Teatrowi Wielkiemu Operze Narodowej?
Jeżeli chodzi o program artystyczny, dwa tygodnie temu było ogłoszenie sezonu artystycznego, który został zaplanowany poprzez obecną dyrekcję, czyli dyrektora Dąbrowskiego, dyrektora Pastora i Trelińskiego. Jest, są tam cztery pozycje operowe, są dwie pozycje baletowe. Jest tam zaplanowana Kobieta bez cienia Ryszarda Straussa, jest zaplanowana prapremiera Najlepsze miasto świata, którym otwieramy sezon.
Później to jest Romeo i Julia w koprodukcji z operą w Dreznie i premiera Falstaffa, która będzie takim powrotem reżysera Marka Grzesińskiego. W balecie to będzie współczesna pozycja baletowa i, i balet, i to będzie taki podwójny wieczór w oparciu o muzykę Chopina.
Czyli emocji nie zabraknie w najbliższym sezonie.
Nie zabraknie nie może. Myślę, że ta emocja i ten żywioł artystyczny jest, jest tą, tą podstawą, tak? Dlatego, że my budujemy instytucję albo budujemy jej profil po to, żeby ta instytucja służyła, żeby była lustrem nas, dlatego że to jest miejsce, gdzie się spotyka współczesny widz, współczesność i w oparciu o teksty, o dramaturgię <clears throat> zawsze mam takie wrażenie, że przeglądamy siebie w tym lustrze, tak? Wywołując pewne emocje, wywołując pewne stany, które w dzisiejszym świecie mm, cyfrowej informacji, nadinformacji jest rodzajem schronienia, schroni, schronienia. Tak? Ja uważam, że miejsce jak Teatr Wielki, opera i balet mogą leczyć i mogą być takim azylem we współczesnym, dosyć złożonym i wymagającym świecie.
Powiedział Boris Kudlička, nowy dyrektor Teatru Wielkiego Opery Narodowej w Warszawie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Również Państwu bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydania Studia P A P.